Co sądzicie o dziewczynach tutaj? Będziecie je podrywać?
On y, szuka kandydatki, tak?
Ja, ja mam trzynaście lat dopiero.
One mają czternaście, spokojnie.
No nie wyglądają trochę na czternaście.
Słuchaj, no, no i co? Poderwij je teraz, poderwij.
No nie umiem, no niestety.
No spróbuj.
Kiss or slap. No niestety nie umiem.
Pomiziaj koleżankę, no. Po pierwsze, to nie możesz mieć rąk w kieszeniach.
Właśnie, poczułem.
Tutaj podejdź, po, <laughs> i powiedz. Wyznaj jej miłość, no, dawaj.
Podobasz mi się.
Muszę to udokumentować.
To jest bardzo urocze.
Udo, udo, udo.
Jest uroczy?
No jest urocze.
Jak to się mówi?
E, wyznaj jej miłość, ale tak teraz, jakbyś naprawdę oglądałeś y, jakieś seriale miłosne, miał miłość, nic nie oglądałeś? No to gdzie, ty tylko na TikToku oglądasz wszystko? Na TikToku nie ma miłości?
No.
Nie, to jest realne życie. Teraz musisz właśnie po powiedzieć jej, że ją kochasz i ją uwiel... Nie, że po prostu ci się podoba. No to dłonie, nie pocz się tak.
No ładna jesteś i cię kocham.
Byś miała tak wybierać.
Zawsty- jestem zawstydzona.
No, kiss or slap.
No.
Kiss or slap.
Kiss.
No i załatwiona, no i git.
A jeszcze takie pytanie, wy z Warszawy.
Jesteś Sigma.